Tu jesteś, szukałem.
Mnie? O co chodzi?
Chodź za mną, nie ma czasu.
Czy on coś ogarnął?
Jesteś wreszcie, już się martwiłem, że do nas nie dołączysz.
To znowu wpadł!
Co tu się dzieje?
Od jakiegoś czasu prowadzimy tutaj tajne zebrania, by ustalić nasze... Kowo myśleliśmy, że obejdzie się bez użycia siły. Liczyliśmy, że jeśli w końcu Igor nas wysłucha, to uda nam się dojść do jakiegoś porozumienia. Niestety dzisiejsza sytuacja pokazała, że nie mamy żadnego wyboru. Tutaj nie chodzi już tylko o warunki pracy i nasze zarobki. Tutaj odbywa się walka o nasze życia.
Dlaczego mnie tu wezwaliście?
Odkąd tu przybyłeś, mieliśmy cię na oku. Miałem przeczucie co do tego, że możesz być zwyczajnym szpiegiem i nie myliłem się. Nie trać już czasu na te swoje gierki. Przyznaj się po prostu, że przybyłeś tu tylko po to, by nas rozpracować i zmusić do niewolniczej pracy.
Lorenzo przysłał mnie, by wam pomóc.
Doprawdy, to dlaczego wcześniej nic nie powiedziałeś? Dlaczego kręciłeś się pod domem Igora? Twoja historia jest bardziej dziurawa niż ser, a my mamy już dość kłamstw. Nie mogę pozwolić, by zwykły szpieg taki jak ty pokrzyżował nam plany. Chłopcy, brać go!
To, że się rzucają, to już nie jest dobry znak.